Mm. Dobra, czekaj, gdzie się obstawia? Ty, a tam też jest koń. Chcesz się przejechać? Osioł w bo... <laughs> Nas jeszcze... Jest! Mamy to! Sto koła wygraliśmy! A nie jest ważne. Woo! Mówiłem, kurwa! Kupuję ci za to chatę! Jest! Sto koła wyjebali! Sa! Mówiłem! Sto koła wygraliśmy! Ma... Nie wiem, co ja mam kurwa mówić, no. Nie wiem, się tłumaczył przed 18 lat, przed 16 latkami.
Nie, to jest... Co?
Co to za patologia jest?
Ej, jakieś patusy, dosłownie...
Ej, jaka patologia, ja p... O chuj to chodzi w ogóle?
Jeszcze w ogóle do siebie podchodzą?
Ej, cringe, cringe jak...
No!
Dlatego, że byłem na Widzewie z Canal Plusa, bo... Ja pierdolę. Wydaje mi się, że nawet jakby był jedną dziesiątą
Ej, z- ale coś jest...
Oby akurat kur...
tego...
Mm, Dawaj.
Maja przetrzyj nas bo mamy krople na środku kamerki.
Dobra, dobra. O Jezus! Ej! O Jezus, czekaj. O fu, ale wali!
Ej, jebie.
O
Ej,